Paruzja Jezusa Chrystusa przez Jego krzyż. Spodobało się Bogu Stwórcy nieba i ziemi posłać na świat swojego umiłowanego Syna, do wybranego przez siebie narodu hebrajskiego. Bóg Wszechmogący w swoim zamyśle posyłał tam swoje słowo przedwieczne przez proroków, stworzył ten naród i kształtował. Gdy czas się wypełnił, powołał w łasce uprzedzającej niewiastę zdolną w jednym akcie zaufania przyjąć pełnię czegoś więcej, z czym wielu świętych proroków borykało się całe swoje życie. Z jej łona wyprowadził, namaścił i posłał Mesjasza, aby światu ogłosić dobrą nowinę, że Bóg Ojciec jest, kocha swoje stworzenie, uwalnia od lęku i daje nadzieję na przyszłe życie przez pokonanie śmierci i jej sprawcy. To poprzez prawo dla tego narodu wyznaczył podział roku, miesięcy i dnia oraz nocy. Bóg przedwieczny wcielił się w czasie i ziemskiej rzeczywistości i w języku swojego narodu określił jego kres. Biblia jest księgą duchową, której przekaz pochodzi od Ducha Świętego Boga. Opisy wydarzeń z historii narodu oraz pojedynczych osób służą do przekazu treści i wartości duchowych. Te duchowe obietnice wypełniły się w osobie Jezusa, który stał się pośrednikiem Boga do spotkania się z tymi, których powołał i którzy mają uszy do słuchania. Gdy nagle zabrali uczniom Pana Młodego, nadeszła dla nich godzina ciemności i postu. Jednak przed odejściem Jezus obiecał, że wróci i nic tego nie zmieni, tak jak potęgi miłości, która jest mocna jak śmierć. Zapowiedź powrotu jest przypieczętowana autorytetem samego Boga, który wyznaczył kres dla tego świata, który leży w złym, a nawet kres Kościoła, który pełni funkcję Arki Noego dla przeżycia 40-dniowego potopu. Liczba 40 to liczba postu i oczekiwania na pomoc Boga lub Jego osobistą interwencję. Od śmierci Jezusa płynie czas odmierzany 40 jednostkami postu. Każda z nich to rok łaski i odkupienia, rok darowania długów i powrotu do swojej własności. Jest to rok jubileuszowy obejmujący 50 lat kalendarzowych. Nie znamy dnia ani godziny paruzji, bo Bóg Ojciec raczył nam tego nie objawić, ale Pan powróci na krótko przed końcem trzeciej straży nocnej. Każda z nich to okres czasu bez słońca, bez światła Chrystusa, to czas ludzki wyrażony w samych szóstkach. Trzy straże nocne po 666 i 66 setnych to 1999 i 98 setnych roku. Duch Święty przez Jezusa podał tyle znaków zbliżającego się końca, a pośród nich było zgaśnięcie światłości świata i zabranie uczniom oblubieńca przez śmierć na krzyżu.
Będą patrzeć i nie będą widzieć, będą słuchać, a nie zrozumieją. W krzyżu Jezusa jest odpowiedź na wszystkie pytania serca i pragnienia duszy. Jeżeli można ustalić datę śmierci Jezusa Chrystusa na krzyżu, to również można odczytać przekaz duchowy, do kiedy zakończy się post duchowy i noc duchowa i nastąpi jego powrót. Na krzyżu Jezusa jest początek łaski przebaczenia i wymazania listu dłużnego, na nim zaczyna się adwent oraz noc i post duchowy, które zakończy paruzja.